Siemano, sorry, że mnie nie było dwa lata. Od razu mówię, zostawcie suba i lajka. Będziemy nagrywali nie z gier, tylko z eksperymentów. Yy, to jest kompot brzoskwiniowy. To jest takie coś. Myślałem, że to jest perwol ogólnie, ale nie. Yy, to sobie tu odstawię teraz. Dobrze, weźmiemy jeszcze takie piękne cudo. To jest mydło, jakby co. Takie o, bez etykiety w ogóle. Tata dostał na gwiazdkę. Granat taki. Mm, czekajcie, ja sobie to wymieszam, zobaczcie. Tak będę to mieszał. Robię pauzę. Okej, już trochę to mieszam. Mamusia się może zmartwić, że aż jedna czwarta szklanki kompotu zniknęła. A był w dzbanku. Nie wiem, co się z tym stanie. Raz z kolegą zrobiliśmy po prostu ze wszystkiego, co było pod ręką, w domu, sorry. Takie coś, to było fioletowe w ogóle. Na Sylwestra to zrobiliśmy. Mój, mój kolega dodał krople wody. Ja to w kiblu robię. Krop, w sensie nie aż tak krople, no. Tak, tak kran tak pff, zrobił do tego, nie? To tak puf się pieniło, nie? Tyle wody z tego leciało i my to do kibla wylewać musieliśmy. Ja jeszcze sobie piękny swój tonik na twarz, żebym miał ładną twarz. Tutaj o, z firmy Ziaja, jeju. Nie wiem, co z tego może wyjść. Postaram się odtworzyć to, co zrobiliśmy kiedyś z kolegą. Co to tak zabrzęczało, bo nie wiem, czekaj. Podolewam do tego różnych perfumów i tak dalej. A to to nie wiem, czy to w ogóle perfum jest. Tak, ale bardzo ładny perfum. Siostry. Tak zrobiliśmy wtedy. Patrzcie, jak już to się pieni. Ja tu mam na stojaku. To już się pieni, tak? O kurde. No dlatego niebezpieczny jest ten stojak. O. Już się pieni to. Tak.
Tak sobie ustawię kamerę. W sensie telefon. Bo na nic lepszego mnie nie stać. X D. Krzywo będzie, ale git. Co jeszcze bym tutaj dodał? Sudokrem. Taki mały. Dodam. Dobra, dodałem. Patrzcie. Tu się stało tak. Nie miałem innego sposobu, żeby go dodać. To jest taki kleks, to jest właśnie ten sudokrem. Jak będę mieszał, to to po prostu on się zmyje. Mieszamy, więc w tym momencie już trochę tak mieszam. Nie chcę się zmyć ten sudokrem stąd. Mm. No dobra, zostawmy go tak sobie. Jak będzie więcej płynu, to go bardziej będzie dosięgać po prostu. No. Dobrze. Old Spice. Tam, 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 tam. Nie wiem w ogóle, co to jest perfum. Nie wiem. <laughs> Ile tego się bierze? Dobra, już mieszam tego Old Spice. Nie wiem, ile tego się bierze, ale jeszcze tutaj zobaczcie, tu mamy drugiego takiego, czekaj. O, a ja w ogóle nie wiem, co to jest. A to nie, to jest takie o, to nie. To nie. To żegnaj. My mamy od taty. Gdzie to jest? To jest o tu. Okej. Trochę sobie tym pomieszam. Mieszam, mieszam, powącham to. Najbardziej czuć od Old Spice'a, którego brałem pół litra. Mieszam, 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 mieszam. I się wymieszało się. Dobrze. O, mój perfum. Niebo. Taki zapach jest od tego, że nie wiem, co do tego dodać. Moją pastę też od jeju może. Sprawdzę. No oderwij się. No mówię coś. Ej, czekaj, co? Nie, nic.
O, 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 będzie, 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 będzie. Jej! Umyjemy to szczotką do zębów tam, o. I zamieszamy. Miesza się tam moja pasta. To coś na dole tego <laughs> czegoś, tego kompotu zmodyfikowanego. Nie wiem, może tak się robi energetyki czy co. Może, bo na większości tych składników jest przy, na opakowaniach jest przegródka z składnikami energetycznymi. Może, może zrobiłem jakiegoś monstera. Nie no, Monster Old, Old Spice'em tak nie capi. Inny Perwoll. W sensie, to nie jest Perwoll, dlatego mówię inny. Nowy, nowoczesny mikser. Patrzcie, jakie... Bakuś, ej, bakuś, bakuś. Bzz. No i co, mieszam? I nic się nie dzieje z tym. No, trochę się rozpuszcza tamta pasta do zębów od jeju i w ogóle. To znaczy, to nie jest pasta do zębów, ale to, bo to jest taka pasta do twarzy. Sudokrema tutaj zdrapię, o. I dalej mieszam. Do zmywarki muszę mój nowoczesny mikser, bo jest umyty. Dobra. Po prostu nic. Po bardzo długich poszukiwaniach znalazłem piękny zmywacz do paznokci. Tak, jestem bardzo przydatny w naszym eksperymencie. I nie wiem, jak się go używa, chyba tak. Ej, zobacz, jak bąbelkuje to. Ty, to mocno bąbelkuje. Ty, zobacz, nie ma już tej piany w ogóle. Ty, patrz. Ej, piana zniknęła. Wy, wy to widzieliście chyba. Umyję lepiej ręce. Dobra, umyłem ręce, bo jak z Monstera piana zniknęła, to z moich rąk może skóra zniknąć. Bo też miałem mokre od tego cuda. Ciekawy, co to, ciekawi mnie, co to tutaj ma mój tatuś. Coś bardzo pięknego. Myślałem, że dłużej o tym pogadam. Mega nowoczesny mikser wkracza do akcji. Mm. Fuj, ale znowu capi Old Spice'em i innymi perfumami. Koniec. Nie no, w sensie żart. Ciekawe mnie, co to jest. Bardzo mocne to jest.
No fajnie, włosy będziemy sobie robić. Nie no, ja mam najlepsze włosy na świecie. W moim świecie, nie? Dobrze, zaraz będę kończył swój film. Mm, nie wiem, co to będzie. Yy, piana znowu się pojawiła. Zobaczę, czy znowu ten... Czy znowu zniknie piana, jak doleję yy, zmywacza do paznokci. To już ostatnie będzie coś w tym filmie. Żegnajcie. Mamy jeszcze aż szesnaście sekund, bo nie mam pamięci na tym telefonie. Tak, zobaczcie, piana zniknęła. Wyleję to zaraz do kibla. Fuj.